Z Ewangelii według świętego Jana. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to?
Do bolejącej Marty, która opłakuje śmierć swojego brata Łazarza, Jezus kieruje słowa będące, można powiedzieć, manifestem życia wiecznego. Każdy z żyjących, jeśli zawierzy swoje życie Jezusowi, otrzymuje gwarancję bezterminową i nieodwołalną: nie umrze na wieki. Potwierdzeniem tej deklaracji Jezusa jest czyn, którego dokonuje, wskrzeszenie Łazarza. Wydarzenie spektakularne, ale to tylko znak, że ożywiająca moc jest w dyspozycji Jezusa. On ma moc zagwarantować człowiekowi życie wieczne. Także i nasze życie może otrzymać tę samą gwarancję i otrzymuje tę samą gwarancję wieczności. Wskrzeszenie Łazarza było spektaklem, rzeczywiście wielkim wydarzeniem, ale nieskończenie większym widowiskiem ku chwale wszystkich zbawionych będzie życie wieczne. To, które nastąpi, gdy przejdziemy przez trudną bramę cierpienia, męki, śmierci, zmagań tutaj na ziemi. Miejmy pociechę w tej mocy ożywiającej, która dociera do nas przez Słowo Boże i sakramenty święte, jakie Jezus pozostawił niczym narzędzia zbawienia dla każdego z nas w swoim Kościele.